Nie chciałbym ich chwalić, ale był taki moment, że ten Szwab ze mną postąpił po ludzku po prostu. To był żandarm, który nazywał się, nazwisko pamiętałem. O Jezu, może mi, może mi się przypomni. Zaraz, jak on? Iż pan już mnie nazwisko wyleciało z głowy. Bo było tak, w czterdziestym drugim roku moja siostra wychodzi za mąż. No, to jest okres okupacji. No i teraz tak, bieda i z tym, no, z postawieniem coś na stół, bo była bieda. Tu pracował taki chłopiec ze wsi Osówka, to jest, to jest, proszę pana, mniej więcej w lasach hrabini Pietkowskiej. I teraz taki oto może taki incydent. Moja siostra wychodzi za mąż. No, jak zwykle, no, wesele wódki trzeba. Ale oczywiście wódki tej prawdziwej monopolowej nie było. Wobec tego u tego gospodarza, u którego myśmy tam, no, dostawali, wymienialiśmy po prostu jakieś tam rzeczy swoje na ten masło, słoninę, bo on, on hodował świnie i słoninę. I, a jego syn, taki, ja wiem, on miał może jakieś lat wtedy, wiem, osiemnaście, przyszedł do pracy w zakładach. I potem myśmy już chodzili jako koledzy jego, do niego to było kilkanaście kilometrów z Łap. Chodziliśmy tam do niego i ja zauważyłem wtedy, że on pędzi samogonę. I wtedy umówiliśmy się z nim, czy mógłby pan nam samogony ukręcić na, na, na wesele. Dobrze, zgodził się on. No i mówi tamtego i tego, na kiedy to trzeba. Ja powiedziałem mniej więcej, bo wesele chyba siostry to było gdzieś bodajże w sierpniu, znaczy latem. To był rok chyba czterdziesty drugi. No i wtedy kto pojedzie po to, po to samogonę? No mnie ojciec wysyła. Tak wziąłem bańkę taką dziesięciolitrową i poszedłem. Jeszcze wtedy tak sobie myślałem, tak, może rowerem pojechać. Chociaż rowerem Niemcy to nie za bardzo patrzyli na to, że my jeszcze rowerami i rowerów używamy. Ale to ja wobec tego, myślę tak, dziesięciolitrowa bańka, to ja tu z rowerem to dużo nie zrobię. I poszedłem na piechotę. No, zaszedłem, ta Łukasiak on się nazywał, ten, ten, ten pan, on, on gajowym był.
No ukręcił nam tej wódki, ja zapłaciłem jemu, wlał mnie w to bańkę i idę ja z powrotem. Tam wtedy mm, od tej jego leśniczówki do Pietkowa to było jakieś dwa i pół kilometra. A potem Pietkowa to już była duża wieś. Przez tą wieś i idę, znaczy wtedy droga już była, bo taki gościniec był. Jeszcze wtedy szos nie było, dróg takich bitych nie było tyle. A Niemcy bardzo często wyjeżdżali, tak ja wiem, jak coś w rodzaju na taką kontrolę czy coś takiego. O, Nast się nazywał ten Niemiec. Taki nawet przystojny chłop był. No i to się stało się tak, że ja idę z tej strony od Pietkowa, a on jedzie z Łap. I tam takie jest dość, dość, to już w lesie, dość duże wzniesienie. Także tak, zeszliśmy się w, prawie na samym, na samym grzbiecie tego wzniesienia. Ja zdębiałem, no bo no, noszę samogonę, no i on tak bryczko jechał wtedy. Podjechał, co nie jest. Widzisz, kłamać nie było sensu, bo no, no mówię, noszę, noszę samogonę. A na co ci tyle? Cała bańka, cała. Na co ci tyle? Mówię, wesele siostry. I na wesele, no, on zszedł z bryczki, zdjął ten, ten, ten dekielek z tego, z tego, z tej bańki, wlał i daje mnie. Ja to wypiłem, tam ja wiem, że cztery łyki było tego. No i on tak patrzy się na mnie i potem nalał sobie raz, drugi, trzeci raz. No, wypił i teraz zaczął we mnie lać. To ja wypiłem, ja wiem, no trudno powiedzieć na pewno, ale gdzieś około litra tej samogony wypiłem. I, i on siadł na bryczkę, konia po, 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 po tyłku i pojechał. A ja, ja wiem, odszedłem może ze trzysta metrów od, od tamtego miejsca. I panie, uspałem się tak, tu już siostry, już wesele wróciło, znaczy do tego, do domu, a mnie nie ma z wódką. No i siedzą tam rozprawiają, wreszcie ojciec ze swoim bratem stryjecznym na rowerze i znaleźli mnie w rowie, śpiącego. Ale już pan to jeszcze, no tak, bo także ja tutaj w tym wypadku, no i nie mogę na tego Niemca powiedzieć coś złego, bo on mi ostatecznie jakiejś krzywdy nie zrobił. No i on to, to pierwsza rzecz to jeden ten wujek, stryjek mój Mietek, wziął tą bańkę, to już ona była tak gdzieś o style. On wypił, ja wypiłem.
No, wziął tą wódkę, a mówi, ojciec mówi do mnie, a ty powoli przyleziesz do tego. I ja jakoś tam, ale taki no na, na pół jeszcze przytomny. Jakoś się przywlokłem, ale to stamtąd to było jakieś do Łap jakieś osiem kilometrów, to ja się szedłem ze trzy godziny. No ale już wesele się odbyło.